Dzień dobry wszystkim, dzisiaj się nie witam z wami w vlogmasie, ale w filmie o dekorowaniu mojego pokoju na święta, ponieważ jest już blisko, blisko połowy, już w miarę zmierzamy w tą stronę połowy naszych kalendarzy adwentowych, a także, słuchajcie, chciałabym teraz ozdobić ten pokój, żeby już mieć ten świąteczny vibe. Mam parę dekoracji, które zresztą już Wam pokazywałam w 30 vlogmasie, w sensie vlogmasie z 30 listopada, także jeśli jeszcze nie widzieliście, to tam Was zapraszam. A teraz pokażę Wam część z nich oczywiście, ponieważ będziemy tutaj wieszać jakieś rzeczy, też trochę sobie ogarniemy mój pokój, bo trochę jest tutaj syf, także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Ogólnie nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale totalnie teraz nie czuję tego świątecznego klimatu, ani grudniowego klimatu. Witam się z Wami montując ten film, update. Czuję go trochę bardziej, ale może dlatego, że jest 23 grudnia, jak to montuję. Moje opóźnienie. No, nieważne. Trochę bardziej czuję, chociaż jeszcze też nie aż tak bardzo, że uhu, święta. To się zmienia bardzo. Więc mam nadzieję, że jakoś uda mi się przekazać tym filmem Wam tą energię i może ten film uda mi się przynajmniej zrobić tak, żeby był mimo wszystko w tym świątecznym klimacie, także na pewno teraz idę włączyć świąteczną muzykę, <laughs> ale przede wszystkim jeszcze pokażę Wam trochę tych dekoracji.
Fireplace. No one cares about yesterday. My favorite.
With my house of party, rocking around the Christmas tree. My wish on you. All I want for Christmas is you.
Skoro na święta, to w wersji świątecznej z cudowną opaską. Niestety nie powiem wam, skąd ona jest, bo totalnie już nie pamiętam, strasznie długo już ją mam. Ale jak możecie zobaczyć, światło już jest beznadziejne, więc szybko wam tylko pokażę, bo ozdobiłam cały pokój i już czuję tą atmosferę. Też obejrzałam parę filmów na YouTubie świątecznych, wiadomo, innych youtuberów i tak dalej. Ale czuję już te święta, także tak. <laughs> Pokażę wam, co tutaj się wydarzyło. Światło jest beznadziejne, przepraszam serio, ale zaczynając od wejścia, mamy tutaj taką bombkę, w której w środku są w ogóle piórka czerwone. Sama ją robiłam kiedyś dawno temu, więc tak sobie wisi już tutaj. To jest tradycja, że ona tutaj sobie wisi, to jest jej miejsce od lat. Dalej mamy tutaj takiego bałwanka, który jak widzicie zapalony jest już, zmienia kolory. Też tu zawsze stoi. Tą różę przełożyłam po prostu w bok. No i powiesiłam tu tą skarpetę, jak mogliście widzieć, też się zastanawiałam, czy ją tu powiesić, bo stwierdziłam, że no w sumie tak nie wiem, bo tak średnio pasuje, jeszcze jakby była w drugą stronę, ale coś mi nie grało, ale sobie na razie wisi, potem się okaże. Tutaj po prostu trochę ogarnęłam. Dalej biurko i parapet, w ogóle jestem mega zadowolona, ponieważ posprzątałam, w końcu jest tak bardziej minimalistycznie, tu jak widzieliście też miałam włączoną muzykę. Także zaczynając tutaj z boku, czekajcie, może zapalę światło chociaż na chwilę. Tutaj z boku mam podkładkę przy moich gumkach. Jest to podkładka, taka choineczka, którą wam już pokazywałam. I będzie tam sobie robiła klimacik. Tu jest ten prezent, o którym też <laughs> mówiłam w jednym z vlogmasów, także tam was zapraszam na pewno. Dalej mamy świeczkę świąteczną, zmienioną. Tutaj też się pali ta jedna, która daje przepiękny zapach świąt. Kocham! Jak macie możliwość, to sobie kupcie. To jest, mówiłam, śliwkowe ciasto, ale to jest tak przecudowne, świąteczne, więc bardzo wam, sorry, <laughs> polecam. I dalej po prostu położyłam tutaj na parapecie lampeczki, też trochę da tam klimat świąt, także tak. Dalej mam taką zawieszkę z napisem Merry Christmas. Kolejno śnieżynki, cztery jakby przyklejone na okno, bo one są takie z takiego materiału, wiecie, że się same trzymają, no nie wiem jak to wytłumaczyć do końca. I dalej mam takiego bałwanka, który też zmienia kolory. Tutaj oczywiście zmieniłam sobie podkładeczkę na śnieżynkę i mam akurat herbatę z cytryną i goździkami i miodem, jest przecudowna. W kubku z kotem owiniętym świątecznymi lampkami. To też jest piękne w ogóle. Dalej mam czapeczkę świąteczną, też wam o niej kiedyś mówiłam, w sensie chyba jak pokazywałam dekorację, założyłam ją właśnie na tą gwiazdkę. Oraz mam tutaj zapalony napis Happy Holidays.
Przykleiłam też tutaj na szafę sobie serduszko, które było jakby takie do, wiecie, wypisywania życzenia, ale stwierdziłam, no, może być, co tam. I tutaj jeszcze przywiesiłam taką gwiazdkę prezentową. Także mój pokój teraz się świątecznie mocno prezentuje. O, właśnie w ten sposób. Jeszcze zapomniałam wspomnieć tak już słownie, bo widzieliście, że zmieniłam case'a na telefon, także o, jest przeuroczy. Z takim, o, nie zobaczcie, <laughs> ale z takim reniferkiem tutaj, także tak. Także moi drodzy, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli chcielibyście więcej w takiej tematyce, nie wiem, jakieś może kolejne sezonowe ozdabianie pokoju albo więcej po prostu tematycznych, świątecznych filmików zamiast może vlogmasów, to dajcie mi znać w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, ponieważ mimo wszystko idziemy sobie powoli w górę i mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Przesłałam Wam moc świątecznej energii, którą ja już dzisiaj dostałam przez to dekorowanie pokoju i mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!